Zastanawiamy się czasami nad tym, dlaczego człowiek tak bardzo w swoim życiu poszukuje miłości, tak bardzo jej pragnie, tak wiele potrafi dla niej poświęcić, a nawet zaryzykować.
Kiedyś miałem tak, że jak miałem dziewiętnaście lat, to wydawało mi się, że będę miał w wieku dwudziestu pięciu lat żonę i dwójkę dzieci. Dzisiaj mam dwadzieścia dziewięć i mam seta.
Witamy parę młodą!
Kochani, przed nami jeszcze jest miliard niespodzianek tego dnia. Ale ja jako świadek na tym weselu czuję się zobowiązany, żeby opowiedzieć wam pewną historię. Historię, która tak naprawdę rozpoczęła się w dwa tysiące siedemnastym roku, jak Rafał początkiem właśnie tego roku skończył jedno ze standardowych spotkań, przybiegł do mnie z zupełnie innym uśmiechem na twarzy niż zwykle. Ten uśmiech wskazywał mi, że coś musiało się wydarzyć innego niż codziennie się u niego działo.
Przepięknie kiedyś napisał Juliusz Słowacki. Miłość dziwaczną jest i fantastyczną. Łączy pomiędzy sobą ludzi w pary. Nie żąda nawet podobieństwa. Owszem, z przeciwieństw często jedność dziwną tworzy.